Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Najważniejszym pytaniem pozostaje, jak samodzielnie opróżnić układ chłodzenia. Wszyscy wiedzą, że w niektórych przypadkach jednostka zaczyna się rozgrzewać po zimnym starcie. Kiedy pojawia się korek powietrzny, normalna wydajność silnika znacznie się zmienia. W związku z tym może to prowadzić do przegrzania urządzenia. Dlatego w tym artykule powiemy, jak usunąć powietrze z układu chłodzenia i zapewnić normalne funkcjonowanie. Niektórzy specjaliści używają specjalnego suwaka do sprawdzania poziomu oleju i ilości płynu w urządzeniu. Jak prawidłowo przygotować się do wykonania pracy? Przed rozpoczęciem wypuszczania powietrza należy wziąć pod uwagę następujące zasady. Przede wszystkim należy znaleźć miejsce z płaską powierzchnią do postawienia samochodu. Zapewni to łatwość i komfort podczas prac naprawczych. Dlatego, aby całkowicie odpowietrzyć układ chłodzenia silnika, konieczne jest zaopatrzenie się w specjalne narzędzia. Będziesz musiał kupić parę kluczy, śrubokręt krzyżakowy, aby łatwo usunąć zacisk. Ważne jest, aby pamiętać, że prace naprawcze można rozpocząć dosłownie w dziesięć minut po ostygnięciu samochodu. Należy również wziąć pod uwagę, że silnik nie powinien być uruchomiony podczas wykonywania czynności. Po uwzględnieniu wszystkich zasad i przepisów bezpieczeństwa można dostać się pod maskę i zdjąć korek zbiornika wyrównawczego. Następnie należy poluzować zacisk. Za pomocą tego narzędzia płyn chłodzący jest dostarczany do urządzenia. Specjalista może sprawdzić układ chłodzenia pod kątem gazów, nadciśnienia, a także poziomu płynu. Ale za tę pracę kierowca pobierze dużo pieniędzy. Dlatego zalecamy samodzielne wykonanie pracy z pomocą naszych cennych wskazówek. Podczas wykonywania prac naprawczych należy postępować zgodnie z procesem, aby uniknąć niepotrzebnych uszkodzeń. Na przykład należy ostrożnie pracować z króćcem. Następnie można swobodnie usunąć blokadę powietrzną. Jak prawidłowo usunąć powietrze? Według ekspertów proces usuwania powietrza jest dość łatwy i prosty. Aby przeprowadzić procedurę, będziesz musiał poświęcić tylko piętnaście minut. Zwracając się do serwisu samochodowego, będziesz musiał zapłacić znaczną kwotę pieniędzy. Dlatego lepiej jest uważnie słuchać rad ekspertów i wykonywać czynności samodzielnie w ciągu kilku minut. Tak więc po przesunięciu zacisku nastąpi wylot powietrza. W trakcie działania słychać szczypanie. Po usunięciu korka powietrznego z przewodów zacznie wypływać płyn niezamarzający. Takie działanie charakteryzuje się wydostawaniem się powietrza. W związku z tym można przywrócić zacisk na swoje miejsce. W trakcie wykonywania prac należy również sprawdzić działanie całego układu chłodzenia, aby uniknąć wycieków. Po mocnym dokręceniu zacisku można dolać płynu niezamarzającego. Ilość płynu powinna osiągnąć poziom Mach. Po dodaniu płynu niezamarzającego do zbiornika wyrównawczego należy zdiagnozować nagrzewnicę. Przy normalnej cyrkulacji powietrza i przepływie ciepła można uznać, że praca jest w sto procent zakończona. Jak odpowietrzać? Istnieje jeszcze jedna metoda, która jest najbardziej praktyczna dla jednostki o pojemności roboczej jeden przecinek sześć litra. Ponieważ w tym wariancie powietrze gromadzi się w wysokim punkcie, dlatego usunięcie blokady powietrznej następuje z zespołu przepustnicy. W związku z tym konieczne będzie użycie plastikowej osłony znajdującej się na samym urządzeniu. Konieczne będzie odkręcenie korka, aby napełnić olej. Po wykonaniu czynności konieczne będzie zdjęcie wszystkich pokryw, które są utrzymywane przez specjalną gumową uszczelkę. Zamknięcie pokrywy w celu nalania płynu, T J oleju, jest dość łatwe i proste. Po znalezieniu węża konieczne będzie ostrożne zdjęcie zacisku. Oczywiście konieczne jest przedmuchanie rury, aby powietrze całkowicie wypłynęło. Następnie należy szybko włożyć wąż, aby powietrze nie dostało się do środka. Testując, można upewnić się, że urządzenie jest w dobrym stanie technicznym. Minimalne przedostawanie się powietrza podczas procesu wymiany płynu chłodzącego. Wymiana elementu pneumatycznego nie jest trudna. Aby uniknąć niepotrzebnych problemów, konieczne jest odłączenie węża doprowadzającego płyn chłodzący od złącza. Zasadniczo procedura ta jest przeprowadzana u właścicieli samochodów z wtryskiwaczami. Jeśli silnik jest zdominowany przez gaźnik, należy odłączyć wąż doprowadzający płyn chłodzący od złącza gaźnika. W tym samym przypadku konieczne jest napełnienie urządzenia płynem chłodzącym do poziomu Mach. Następnie należy szczelnie zamknąć korek. Nie należy zapominać o podłączeniu węży, które zostały usunięte w trakcie wykonywania prac. W ten sposób gazy, oleje i inne połączenia nie mogą być już podgrzewane. Nie ma większego znaczenia, czy jest to silnik gazowy czy benzynowy. Najważniejsze jest prawidłowe wykonanie czynności określonych w tym artykule.